Tak sądzisz?
Mógłby być.
Znowu nic nie będzie widać. Ale widać gwiazdkę na bazarze, to podstawa. Nie wiem, czy warto filmować w ogóle.
Nie.
O, warto.
Dalej.
Sądzisz, ta płachta się sama ściągnie?
Nie mam pojęcia, może spłonie.
Ej, tam ktoś biegnie.
Super. Mamy biegaczy. Jak naturalnie biegną.
Nie? Jak samoloty.
Jak samolot.
Sądzisz, że to są terroryści uciekający z polskiego lotniska na Mazurach?
<laughs> Szymany?
Szymany deresz. Ej, będzie...
Mają beznadziejne spodnie.
Ej, oni będą tańczyć.
No
Może mała dziwka tam jest.
No guys.
Ej, no szybciej, bo mi się też pamięć skończy. Ej, niezłe. Ale tamci, co stoją blisko, zasłaniają.
No. Brzydkie spodnie.
No, spodnie do dupy. Chyba nie czytali nowego Wołga.
Nie. Nawet logo.
Nawet logo. Ciągną.
Ciągną, nie chcę zejść.
Uuu, ej, będzie świecące.
Wow.
Ej, ale ładne ten, nie?
Ładna czcionka, bardzo ładna, no.
Czcionka. No.
Tak jak na plakatach.
No, super. Nie wierzę, w końcu się nauczyli, że są inne czcionki niż Verdana i Times New Roman. Yeah! Dumny? Duma?
O, czekaj, know how.
Co know-how?
No jest na dole hasło, widzisz? To know how.
Wow, po angielsku.
Ale gwiazdka się nie świeci.
No.
Ej, fajne.
Dobra, ja chcę uzasadnienie, dlaczego jest większa, a nie mniejsza literka.
No to musimy poczekać na konferencję prasową.
Miasto know-how, o nie.
Ej, no nie, no jest to jakieś uzasadnienie do gwiazdek.
No tak.
Waldek.
No tak.
No jest, masz. Hasło.
Ale Polak ci tego nie wymówi. Moja mama tego nie wymówi.
O Jezus Maria, no. Moja mama nie umie pisać SMS-ów, no.
No i normalnie biegać.
Zresztą ile chłopcy mają lat? Zapalcie gwiazdkę, zapalcie gwiazdkę.
Nie zapalą gwiazdki.
Dlaczego nie zapalą gwiazdki?
Się nie zapala gwiazdka.
No musi się zapalić, bez sensu by było, jakby gwiazdka się nie zapalała.
Chyba się nie zapaliła.
Nie zapaliła się? A powinna się zapalić?
Nie wiem.
No właśnie.
Ale dziwnie wygląda.
No dziwnie, dziwnie, no.
Dziwnie, nie? Bez sensu.
A podoba się?
Znaczy my już to śledzimy od 3 tygodni generalnie.
Znaczy, podoba mi się hasło. Tak mniej więcej. Latamy po mieście i zbieramy zdjęcia gwiazdek, wie pani. Taka nowa fobia.
<laughs> Nowa fobia.
No i co? No i co? No i co?
Tak, fajnie. Na plus.
Znaczy, generalnie byliśmy bardzo zaskoczeni, tak, na początku.
Tak, tak?
Mamy kilka pytań do prezydenta, mamy nadzieję, że za chwilę nam udzieli odpowiedzi.
To weźmy z gazetki uczelnianej.
Tak, gazetka uczelniana 24 liceum w Poznaniu.
GUAM.
I robię notatki z tego, co mówiłeś.
O kurde!
O, jest Danka Woźnicka chyba?
Naprawdę, ona...
Jest Danka Woźnicka?
No Radio Z.
Gdzie?
No tu.
Nie wierzę.
Tak, to pani?
Ja się nie dziwię, jak ona to wymyślała na przykład, dlatego się tak wypytywała.
<laughs> Dzień dobry.
Ej, tam już jest konferencja?
Ona pisze za Radosławkę, że wziąłem Dankę Woźnicką.
Ej, no to kończę.